Cześć! Zapewne przynajmniej część z Was ładuje swoje urządzenia bezprzewodowo. Ładowanie bezprzewodowe, jak sama nazwa wskazuje, jest popularne ze względu na to, że odbywa się bezprzewodowo. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, dzięki któremu nie musimy martwić się o kable, kabelki, które plączą nam się bezustannie. Zastanawialiście się jednak, czy na pewno ta technologia ładowania jest bezpieczna dla Waszych urządzeń i ich baterii? A jak to wygląda z poborem mocy? Czy aby ładowanie bezprzewodowe nie wpływa na nasze rachunki za prąd? Tego dowiecie się w tym filmie. Zapraszam! Eric Ravenscraft, który między innymi pisze artykuły dla New York Times, postanowił połączyć siły z iFixit, czyli serwisem, dzięki któremu w dużym skrócie możemy sobie tak naprawdę wszystko sami naprawić. Postanowili oni przyjrzeć się dokładnie technologii ładowania bezprzewodowego. Najbardziej zainteresowała ich kwestia poboru energii ładowarki standardowej i tej właśnie bezprzewodowej. Jakie były rezultaty? Eric Ravenscraft napisał: ładowanie telefonu z całkowicie martwego do stu procent za pomocą kabla trwało średnio czternaście przecinek dwadzieścia sześć watogodzin. Korzystanie z ładowarki bezprzewodowej zajęło średnio dwadzieścia jeden przecinek zero jeden watogodzin. Daje to nieco ponad czterdzieści siedem procent więcej energii, ponieważ nie trzeba podłączać kabla. Innymi słowy, telefon musiał generować więcej ciepła i pobierać więcej energii podczas ładowania bezprzewodowego, aby wypełnić baterię tego samego rozmiaru. Eric odkrył również, że sposób, w jaki umieścił telefon na bezprzewodowej ładowarce, wpłynął na to, ile watogodzin zajmie jego pełne naładowanie. Jeśli więc kładziesz swój na przykład telefon za każdym razem w różny sposób na ładowarce indukcyjnej, możesz się spodziewać różnych czasów jego ładowania i co za tym idzie różnej wydajności tego ładowania. A sama ładowarka również pobiera energię około zero przecinek dwadzieścia pięć wata na godzinę, nawet jeśli telefon w ogóle nie jest na niej umieszczony. Czy to jednak oznacza, że teraz powinieneś wyrzucić wszystkie swoje bezprzewodowe ładowarki do kosza na śmieci? Może nie aż tak, ale jak napisał Nick Guy dla Wirecutter w zeszłym roku, cytuję: ładowarki bezprzewodowe Q I są wolniejsze niż ładowarki przewodowe. Kropka. Najszybsze ładowarki, które zmierzyliśmy w naszych testach, ładowały całkowicie rozładowanego iPhone'a X R do zaledwie pięćdziesięciu procent pojemności baterii w ciągu godziny, czyli około połowy szybciej niż standardowa ładowarka przewodowa bez funkcji szybkiego ładowania. Każda ładowarka bezprzewodowa jednak może w pełni naładować dowolny telefon przez noc, dlatego też używam również jej. Leży na stoliku nocnym. Jeśli budzę się w środku nocy i chcę sprawdzić swój telefon, wiem, zły nawyk, nie muszę się martwić, że obudzę partnerkę, gdy będę grzebać w szufladzie poszukując kabla przy ponownym podłączaniu telefonu.
Dobrze, a czy ładowanie bezprzewodowe ma jakiś wpływ na żywotność baterii, na przykład w smartfonach? Nie ma żadnego, ponieważ samo ładowanie trwa dłużej i smartfon jest ładowany mniejszym prądem. Dzięki temu w mniejszym stopniu cierpi jego wytrzymałość. Używanie ładowarki bezprzewodowej nie wpłynie jakoś znacząco na Twoje rachunki za prąd, jednak nieefektywność ładowania bezprzewodowego jest czymś, o czym należy pamiętać i może rozważ trzymanie się kabla, gdy nie jest to uciążliwe, na przykład podczas pracy przy biurku lub przed pójściem spać. Ładowarka bezprzewodowa powinna być raczej swego rodzaju wygodnym dodatkiem, gdy na przykład potrzebujemy doładować swoje urządzenie. Jestem bardzo ciekawy, ilu z Was używa ładowarek bezprzewodowych i czy są to Wasze główne ładowarki, czy najczęściej może jednak używacie tych standardowych, klasycznych, przewodowych. Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod filmem. Jeśli jeszcze nie subujecie naszego kanału, to gorąco Was do tego zachęcam. Musicie też kliknąć dzwonek, aby przychodziły Wam powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.